Dalej. Genialne eksperymenty. Ja to po prostu, wiesz, z wypiekami na twarzy oglądałam. Koniecznie musicie to zobaczyć, bo mi się wydaje, że to jest taki, wiesz... No i taki, a na przykład jest ostatni odcinek, to jest taki o rodzeństwie. <laughs> Jak na przykład, wiesz, jest za weneckim lustrem się obserwuje rodzeństwo z matką i w jaki sposób się relacje układają.
Pogłaszcz, Kacper, pogłaszcz.
To jest w ogóle cudowne. I na przykład, że młodsze rodzeństwo jest najczęściej takie rozkoszne, jakieś takie, wiecie, absorbujące.
Ale czemu ty się denerwujesz od razu?
Tam cio, tam coś takiego.
Nie denerwuj się. Już on cię pociesza, tu Kacper ci mówi, żeby się nie martwił.
Natomiast i ściąga mamę tym na przykład, że się tam, nie wiem, przywróci, wiesz, i coś tam, a starszy jest taki strasznie układny i na przykład w tym samym czasie przyjdzie z tyłu, wiesz, tam potem i na przykład pokaże, że ładny rysunek narysowało, wiesz, że jakby jest takie, i przyjmują już rolę, jeszcze na przykład nie mówią, a już przyjmują takie role społeczne, to jest nieprawdopodobne.
No, wiem, wiem.
No to wszystko w relacji. Także masz szansę na fajną siostrę. Jezu. Na fajną, naprawdę. To jest w ogóle przepiękne.
Hej, Krysek.
Jest prześliczne.
Baw się, baw. Proszę się tam bawić z dziewczynką ślicznie, być grzeczny, nie rozrabiać.
On przespał się? Ile przespał się trochę?
2 godzinki niecałe.
Coś bym chyba wstał, wiesz, Matka?
On by chętnie pobiegł, wiesz?
No właśnie, on już taki jest szybki.
Coś już taka jest, ta stopa już jest niespokojna.
Ale jeszcze cała reszta nie daje rady.
Jeszcze, jeszcze, trochę, jeszcze.
Jeszcze pół roku, chłopie.
Jeszcze crawling taki tutaj, tak? Jezu. To jest ten okres, kiedy człowiek ma zawsze czystą podłogę. To jest wyfroterowana, wylizana.
<laughs>
Cześć.
Denerwuję się. No to wstawaj.
No, już się denerwuję, tak?
To wstawaj na pupę, usiądź.
No.
Może ci gorąco, bo tak biegasz, to się pocisz, chłopie.
No bo długi rękaw krótki może.
No właśnie, muszę go może przebrać.
Uj, uj.
Pospał sobie to, wiesz.
Ja też tak mam. A to jest fascynujące, że wy wiecie, o co im chodzi.
Ale o co im może chodzić oprócz jedzenia?
Jeść, ciepło, zimno, wiesz, przytulanie i tyle.
Nie, to... A może to jest też tak, że też jakaś uwaga albo coś.
Nie, no tak. No ale to się, wiesz, no to jest kwestia obserwacji i tyle, no.
Ja to tak z psami to tak spoko.
<laughs>
Cześć.
Bo zamiast sobie dziecko, to trzeba było dziecko sobie zrobić, a nie psa.
No na razie tak, wiesz, stopniowo, no. Ten to mi się tak przytrafił w ogóle.
A stopniowo.
Sobie pracuję nad tym, naprawdę. Chociaż mam cykora takiego, że o Matko Boska.
Oj, tam. Daj spokój.
Ale nie, naprawdę, mam po prostu, tak, mam totalnego cykora.
Masz skórę?